No jak jedziesz B M ką, ty kurwa? Dziadu! O kurwa, zapasowy zbiornik. Helmut, rura! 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 Witam w moim bagnie, gdzie każdy kradnie co popadnie. No widzę, że tu dawno nie tankowane było. Blej Frey Tanken. My takiego paliwa nie mamy w Polsce. To chuj wie co to.
Radziu, gdzie jest reduktor do pistoletu?
A nie leży na reduktorowni? To jest typowy bagażnik B M. Robota! Robota!
Ostrzeżenie. Ten odcinek nie jest przeznaczony dla ludzi o słabych nerwach i o wysokim poczuciu estetyki. Zawiera błędy, niedociągnięcia oraz chamskie, prostackie i płytkie żarty, których nie będę tłumaczył, więc prawdopodobnie połowy z nich nie zrozumiesz. Dodatkowo film zawiera materiały mogące urazić właścicieli B M W, mieszkańców blokowisk, wielbicieli odzieży sportowej nieuprawiających sportu. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Guten Tag, twoja mać, witam Cię w kolejnym jubileuszowym odcinku najdziwniejszego programu o autopucownictwie w Polsce, w którym przeniesiemy się do Bawarii, regionu Niemiec słynącego z przepięknych kobiet, rewelacyjnej muzyki i genialnych samochodów. A ponieważ odcinków, co w głowie się nie mieści, jest już trzydzieści, przed nami B M W E trzydzieści. Obiekt dzisiejszej destrukcji i odrodzenia to B M W E trzydzieści. Prawdziwy czerwony diabeł. Czerwony lakier na tym aucie nie ma koloru miłości, serca czy soczystej truskawki, ma kolor krwi, nie tej romantycznej z filmu, ale tej, która leci ci z nosa. To prawdziwy diabeł, który przez ostatnie lata mieszkał w piekle warszawskiej Pragi, chociaż blachy wskazują co innego. Przeszedł tam wszystkie kręgi czyśćca polskiej motoryzacji. Auto jest tak brudne, że na lakierze można sadzić ziemniaki, a błotniki pokryte są mchem grubszym niż ego przeciętnego Seby po założeniu czapki z daszkiem. Ten samochód nie jest trupem. To prawdziwy symulator życiowej porażki zamknięty w opakowaniu z blachy. Może i felgi wyglądają, jakby poprzedni właściciel kupił je na giełdzie w Słomczynie od niewidomego handlarzyny, który nie do końca zrozumiał słowo ale przynajmniej totalnie nie pasuje do tego auta.
Oryginalny!
Wnętrze tego auta... Jezus Maria. Ktoś najwyraźniej postanowił przeprojektować je według własnej wizji luksusu. Efekt wygląda, jakby projektant miał jednocześnie zaćmę, daltonizm i bardzo zły dzień w pracy. Kolory dobrane są przez kogoś, kto prawdopodobnie nigdy nie widział wnętrza innego samochodu niż maluch swojego dziadka. To jest autorska wersja indywidual, ale nie w sensie indywidualnie dopasowana do potrzeb klienta, tylko indywidualnie zaprojektowana przez jakiegoś typa, co chyba miał halucynację po spożyciu grzybów. Taki motyw na bogato, tyle że bardzo biednie. Tapicerka ze względu na brud ma więcej kolorów niż tęcza po L S D, a materiały wyglądają, jakby zostały zamówione z katalogu Wszystko po pięć złotych z chińskiego bazaru. To nie jest tuning, to jest krzyk o pomoc zamknięty w skórze syntetycznej wykonanej z materiałów tak niskiej jakości, że wersalka u twojej babci na wsi to przy tym prawdziwy prestiż. Co jest pod maską? To auto ma na tylnej klapie oznaczenie trzysta szesnaście, chociaż pod maską kryje się silnik jeden osiem.
To trochę jak gdyby ktoś przykleił sobie etykietę Oxford na dyplom ze studium fryzjerskiego w Radomiu. Tyle, że mój, a właściwie nie mój, bo już został sprzedany czerwony klejnot, ma wyciek paliwa. Nie taki mały, symboliczny, tylko taki, że wokół auta możesz poczuć się jak na stacji benzynowej w latach dziewięćdziesiątych. Jakbyś ze starym w dziewięćdziesiątym piątym podjechał pod C P N w Komarówce i podszedł do ciebie ten człowiek, który nalewał paliwo. On pachniał podobnie. Odpalanie tego cudu, szczególnie z boostera, to prawdziwa radziecka ruletka. Iskra w złym miejscu i możesz zrobić marsz żałobny za kolejnym B M W, które przeszło do historii w stylu sterowca Cepelin. Poprzedni właściciel tego auta albo lubił żyć na krawędzi, albo po prostu nie skumał, że benzyna plus iskra to równa się ewentualne spotkanie ze świętym Piotrem przed bramą nieba, który gdy zobaczył typa w koszulce B M W, od razu rzucił radosnym Herzlich willkommen! Z B M W serii trzy od wielu generacji jest zawsze ta sama historia, jeżeli chodzi o ceny. Najpierw są drogie, później bardziej dostępne dla Kowalskiego, później stają się shortami i trafiają w ręce idiotów, a następnie ich cena zaczyna rosnąć w pojebanym tempie, bo znalezienie egzemplarza, który wygląda zacnie i nie jest dotknięty ręką geniusza tuningu, jest cudem porównywalnym ze znalezieniem dziewczyny bez powiększonych ust w złotych tarasach. Tak, każdy model serii trzy na końcu swojej drogi zawsze jest drogi. A propos, mój drogi, przypominam, że tradycyjnie, jeżeli pod filmem będzie pięć tysięcy łapek w górę, to osobno wrzucam piosenkę z tekstem napisanym na porcelanie w jakieś pięć minut i muzyką zrobioną przez A I. Więc like, subskrypcja, kliknięcie w dzwonek i przechodzimy do dalszej części tego pożal się Boże programu. Premiera B M W E trzydzieści, czyli jak Bawarczycy wjechali bokiem na salony, a dziennikarze robili w gacie z zachwytu lub obrzydzenia, zależnie od pochodzenia i poziomu frustracji życiowej. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Z internowania zostaje zwolniony Bolek, z głośników wszelkiego rodzaju radioodbiorników wybrzmiewa Jolka Jolka Budki Suflera, do kin wchodzi Znachor, a na międzynarodowym salonie samochodowym we Frankfurcie nad Menem wjeżdża on. Właśnie wtedy to świat ujrzał B M W E trzydzieści, czyli drugą generację z serii trzy. I nie, nie była to tylko jakaś tam następczyni E dwadzieścia jeden. To była deklaracja. Mamy w dupie aerodynamikę lat siedemdziesiątych, teraz robimy to po naszemu. Ostro, kwadratowo i z kopem w nerkę. To tak jakby inżynierowie z Monachium wzięli linijkę, paczkę szlugów, cztery piwa i powiedzieli: robimy najładniejszego sedana w historii, albo chociaż najostrzejszego. Projektantem tego cudaka był Klaus Luthe. Człowiek, który wyglądał, jakby właśnie wrócił z Berlina Zachodniego, gdzie wciągnął linię nie tylko w projektach karoserii. Ten sam gość zaprojektował wcześniej N S U R O osiemdziesiąt, czyli auto tak futurystyczne, że ludzie w latach sześćdziesiątych myśleli, że latają nim Marsjanie. A potem przyszła E trzydzieści. Kanciasta jak chiński mur, z reflektorami jak oczy zbitego kundla i grillem jak nos Batmana. Z grubsza wyglądała, jakby chciała ci powiedzieć: z drogi śledziu, bo król jedzie bokiem. Niemieccy dziennikarze motoryzacyjni określili to hmm. Jeden z redaktorów Auto Motor und Sport napisał: to nie jest samochód, to precyzyjne narzędzie do cięcia asfaltu Jakby brzytwa na kołach. Germańczycy jak zobaczyli E trzydzieści, to reakcja ich była taka jak na widok nowego filmu z Teresą Orlowski. Byli tak podjarani, że musieli zmieniać bieliznę po każdej jeździe próbnej. Wspaniałe auto, klasa sama w sobie, synteza techniki i elegancji. Oni byli kurwa w niebo wzięci. To auto było jak prezes banku. Solidne, eleganckie, z potężnym silnikiem pod maską i potencjałem na stanie się ikoną. Chwalili go za prowadzenie, za zawieszenie i za to, że w środku nie pachnie, jakby ktoś wygrzebał tam gnijące kartofle. Dla Niemców to było objawienie, a dla reszty świata? Hmm, to było po prostu auto. Oni dosłownie traktowali E trzydzieści jak swojego trzeciego syna. Tyle, że ten nie narzekał, nie jadł, nie pił i umiał robić czas na Nürburgringu lepsze niż sąsiad z Mercedesem. Było trochę jęków, że zawieszenie twarde, że przestrzeń z tyłu jak w bagażniku dużego Fiata, ale Niemcy są jak B D S M. Po prostu lubią jak boli, więc to był komplement. W Wielkiej Brytanii reakcja była nieco inna. Jakby ktoś wlał im niemieckiego lagera do filiżanki z herbatą, bo Car Magazine pisał: The E thirty is a surgically precise and utterly joyless, like being slapped in the face by a beautiful dominatrix who doesn't say please. Co z dokładnym tłumaczeniu według słownika angielsko-sworskiego brzmi: B M W E trzydzieści jest jak wizyta u dentysty. Chirurgicznie precyzyjny, ale kompletnie pozbawiony radości. Daje ci takie poczucie, jakbyś dostał w ryj od pięknej dominy, która na dodatek zapomniała powiedzieć poproszę. Według Angoli to auto, które robi wszystko jak w zegarku, ale brakuje mu tego niechlujnego ludzkiego elementu, który sprawia, że zaczynasz czuć radość. Jak rozmowa o podatkach. Wiesz, że jest ważna, ale wolałbyś jej uniknąć. Brytole nie mogli znieść, że niemiecki sedan prowadzi się lepiej niż ich ukochane M G, które miało kierownicę z drewna, hamulce z korka i zawieszenie na modlitwę. Ale jednocześnie nie mogli przestać się ślinić, bo E trzydzieści to było to, co ich żony nazywały prawdziwym mężczyzną. Twarde, przewidywalne i nie udaje emocjonalnego. B M W E trzydzieści w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku było jak szczeniak Amstaffa. Słodki z daleka, ale w środku gotowy urwać ci rękę. Niemcy się zakochali. Brytyjczycy udawali, że nie, ale potem i tak kupowali wersję coupé i wkładali pod maskę wszystko, co miało tłoki. A Klaus Luthe prawdopodobnie uśmiechał się w cieniu, wiedząc, że stworzył maszynę, która czterdzieści lat później będzie kosztować więcej niż nowe Passaty. W czym B M W E trzydzieści było lepsze od konkurencji? Mimo wszystkich problemów, takich jak wszechobecna korozja, problemy z elektryką i zawieszeniem, E trzydzieści było niesamowicie genialnym, bez grama ironii, autem. I nie mówię tu tego jako fan marki, bo do nich się nie zaliczam, Tylko jako osoba patrząca na to z boku. No bo porównajmy to arcydzieło bawarskiej inżynierii do konkurencji z tamtych czasów. E trzydzieści versus Mercedes W dwieście jeden, czyli Baby Benz. sto dziewięćdziesiąt była solidniejsza, lepiej wykończona, ale nudna jak msza w kościele dla głuchych. E trzydzieści miało duszę, Mercedes miał prestiż. Guess what? Hm, dusza wygrała. E trzydzieści versus Audi osiemdziesiąt. Które z tych aut było ładniejsze, to oczywiście kwestia gustu, bo jak mawia staropolskie przysłowie, gust jak chuj, każdy ma swój. Ale prowadzenie? E trzydzieści jechało jak demon, a Audi jak taksówka. Na suchej powierzchni nie było konkurencji. E trzydzieści versus Ford Sierra. Sierra miała świetne silniki i była praktyczna, ale wyglądała jak mydelniczka na kółkach. Plus po kilku latach wyglądała jak zmięty karton po deszczu. No i E trzydzieści versus Ascona. Opel. To jak porównanie steka z hot dogiem z Żabki. Co czyniło B M W E trzydzieści wyjątkowym? Po pierwsze, prowadzenie się. Idealna geometria zawieszenia, tylny napęd, doskonały rozkład masy. To auto kochało zakręty bardziej niż przeciętny Niemiec kocha piwo. Numer dwa. Konstrukcja. Solidny jak niemiecka dyscyplina. Nadwozie nie skrzypiało, nie trzeszczało i było zbudowane na wieki. Numer trzy. Silniki. Szczególnie późniejsze M dwadzieścia były perłami. Gładkie, kulturalne i z charakterystycznym brzmieniem B M W. No i design. Po prostu ponadczasowy. Jeżeli chodzi o ilość jednostek napędowych, to mieliśmy ich po prostu w chuj. Niemcy podeszli do gamy silnikowej E trzydzieści jak D J do składanki. Od wolnych kawałków dla emerytów po hity, które sprawiają, że chce ci się tańczyć. Gama E trzydzieści to był katalog niemieckiej precyzji. Od skromnych czterocylindrowców dla przeciętnego Hansa po sześć cylindrów dla tych, którzy chcieli poczuć się jak Ludwig van Beethoven za kierownicą. Niemcy to są takie typy, którzy hmm, lubią mieć dużo wszystkiego, więc do E trzydzieści wrzucali wszystko, co mieli pod ręką. I tak mamy tutaj silniki, które są jak ludzie. Jedne są mądre, drugie są silne, a trzecie po prostu żule, które ledwo zipią. Każdy silnik B M W miał jednak swój charakter. Jedne były ekonomiczne jak niemiecki budżet domowy, inne sportowe jak... No dobra, może nie jak niemieccy sportowcy, ale przynajmniej brzmiały lepiej niż polski pop. Nie będę opisywał każdego silnika, ponieważ w tym odcinku i tak powinien być jeszcze apel o pomoc w zakupie aut po kilkuletnim postoju i prośba o wysłanie zdjęć i informacji na maila widocznego teraz na ekranie lub mojego Instagrama. Jednak B M W E trzydzieści jest tak ciekawym autem, że wolę opowiadać o nim niż żebrać o kolejne paździerze, za które płacę biletami Narodowego Banku Polskiego. Czterocylindrowe poczciwce, bo na więcej nie było stać. Dobra, zaczynamy od tych, co chcieli mieć B M W, ale ich budżet krzyczał: masz kredyt i nie masz charyzmy. Mamy tu M dziesięć i M czterdzieści. To są silniki, które brzmią jakby, hmm, jakby ktoś walił kijem po starym, pustym wiadrze.
No bo trzysta szesnaście z gaźnikiem to jest taki silnik, że jak go odpalisz, to sąsiad myśli, że przyszedł do ciebie na kawę i zostawił włączony odkurzacz. Moc ma taką, że hmm, bez najmniejszego problemu śmieciarka, która jedzie na wstecznym, bez problemu go wyprzedzi. To trochę jakbyś kupił pitbulla, tylko że z zębami gołębicy. No i potem jest trzysta osiemnaście. I to już jest jakbyś dostał do jedzenia kanapkę z serem. Wersja M czterdzieści jest niby nowsza, ale i tak brzmi jak stara kosiarka, na koniec i tak pęknie ci wałek. trzysta osiemnaście miało ten sam M dziesięć, ale wtryskiem Boscha L Jetronic, dającym sto pięć kuni. To było taki upgrade, jakbyś hmm, przeszedł z dużego Fiata na Poloneza. Dalej jeździsz gównem, ale przynajmniej nie musisz się tego aż tak bardzo wstydzić. Te silniki były tak trwałe, że przeżyłyby apokalipsę nuklearną razem z karoluchami i programem Jaka to Melodia. Tyle, że moc była taka, że wyprzedzanie ciągnika wymagało modlitwy do wszystkich świętych, w tym tych niekanonizowanych. Rzędowe szóstki. Czyli chcę mieć dużo w ustach. I tu wjeżdżają ci, którzy mają pieniądze. Mamy tu serię M dwadzieścia. To są silniki dla ludzi z wyobraźnią. Odpalasz go, a on gada: wiem, że chcesz robić poślizgi, tak, wiem, że chcesz palić gumy, tak, wiem, że chcesz pokazać, że masz największego. trzysta dwadzieścia i. To jest taki wstęp do zabawy. Masz dwa litry,
Dwa litry to może mieć czajnik.
które na papierze wygląda jakby mogło, ale w praktyce jest jak chłop, który w klubie tańczy, ale nie wie, co robiły jego nogi. trzysta dwadzieścia i, czyli silnik M dwadzieścia B dwadzieścia trzy. Klasyczna rzędowa szóstka, która robiła hałas, dym i spuszczała manto wszystkiemu, co odważyło się stanąć obok. Osiągi jak na lata osiemdziesiąte zrobione na modłę więcej spalania niż mocy, ale i tak to kurwa kochasz. Potem jest trzysta dwadzieścia pięć i. To już zupełnie inna bajka. To jakbyś wziął małą czarną sukienkę i wsadził w nią cycki, które wyglądają, jakby miały eksplodować. dwa i pół litra, sto siedemdziesiąt koni. Ten silnik, jak go odpalisz, to w promieniu stu metrów wszyscy wiedzą, że idzie ogień. To jest silnik do palenia gumy, do wywoływania pożarów i przede wszystkim do wywoływania uśmiechu. No i diament w koronie trzysta osiemnaście I S z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli M czterdzieści dwa. To była najlepsza czterocylindrowa jednostka W trzydzieści. Ten silnik był tak nowoczesny, że gdyby był człowiekiem, to chodziłby w garniturze Hugo Bossa i mówiłby po angielsku z niemieckim akcentem. M czterdzieści dwa to D O H C z hydraulicznymi regulatorami zaworu i bezpośrednim zapłonem. To brzmi jak specyfikacja statku kosmicznego, ale w rzeczywistości oznaczało tylko, że silnik potrafił pracować bez interwencji mechanika dłużej niż tydzień. No i czas na silniki dla ludzi, którzy zamiast serca mieli kalkulator, czyli ropnioki. trzysta dwadzieścia cztery D, czyli osiemdziesiąt sześć koni w dieslu bez turbo. Śmiałem.
To jak wystartować w M M A z jedną ręką. A trzysta dwadzieścia cztery D to jest takie, że jak go odpalisz, to cała ulica myśli, że ktoś odpalił stary traktor. Ma tyle mocy, co przeciętny żul w poniedziałek rano. osiemdziesiąt sześć koni w aucie, które aspirowało do bycia sportowym, to było jak próba zrobienia filmu pornograficznego z udziałem impotenta. Technicznie możliwe, ale nikt się z tego nie cieszy. I trzysta dwadzieścia cztery Turbo Diesel był o niebo lepszy. sto piętnaście koni to już była moc, która pozwalała wyprzedzić nie tylko rowerzystę, ale nawet hmm, staruszkę z wózkiem na zakupy. I tu już było czuć, że coś tam żyje pod maską, ale nadal przypominało to rozmowę z księgową. Długo, nudno, no ale fakt, na końcu z sensem. Brzmiało jak traktor, ale przynajmniej traktor z aspiracjami. Diesel W trzydzieści to jest jak picie ciepłego piwa. Niby się da. Tylko po co? Jeżeli chodzi o ciekawostki. Numer jeden. B M W M trzy E trzydzieści to pierwsza wersja sportowa z serii trzy, która została zaprojektowana z myślą o D T M, czyli Deutsche Tourenwagen Meisterschaft. To jest jakbyś wziął E trzydzieści i wsadził w nie serce sportowca, który napierdala teścia. Silnik S czternaście, czterocylindrowy, co z jednej strony brzmi jak żart, a z drugiej strony brzmi, jakby Pan Bóg stroił gitarę, a potem wpadł w furię i ją rozbił. To jest dwa przecinek trzy litra, który ma więcej mocy i charakteru niż wszystkie inne silniki razem wzięte. Mówię oczywiście o charakterze, nie o mocy. To jest auto, które jak odpalisz, to wiesz, że za chwilę będziesz miał problem z policją, sąsiadami i swoją żoną. Ale to jest problem, który warto mieć. Numer dwa. Dostępne były cztery wersje nadwozia. Mieliśmy sedana, jak tego, który widzisz na ekranie, mogłeś mieć kombi, a wersja Touring E trzydzieści była pierwszym kombi w historii serii trzy i okazała się ogromnym sukcesem, wprowadzając nową jakość w segmencie. Mogłeś mieć klasyczne coupé i kabrioleta. No właśnie, a propos cabrio. Numer trzy. E trzydzieści to pierwsze otwarte B M W, które zostało zaprojektowane i zbudowane od podstaw przez fabrykę. Wcześniej wersje cabrio, na przykład w wersji E dwadzieścia jeden, miały wersję bez dachu robioną przez firmę Baur. Numer cztery. Wersja Alpina. Tuner Alpina stworzył własne limitowane wersje E trzydzieści, takie jak B trzy dwa przecinek siedem, które oferowały podniesioną moc i unikalne wyposażenie, będąc jednymi z najrzadszych i obecnie najdroższych E trzydzieści. Numer pięć. Quattro po bawarsku, czyli E trzydzieści z napędem cztery na cztery. Wprowadzono także wersję trzysta dwadzieścia pięć I X, która miała napęd na cztery koła. Była ona odpowiedzią na popularność napędu cztery na cztery na rynku. Dla tych, którzy lubili jeździć w śniegu, błocie i po moralnych zakrętach. To było jak pójście na siłownię z paralizatorem. Niby robisz to co inny? Hmm, ale jak ktoś wyciska więcej niż ty, przykładasz do ławeczki paralizator i bzz, ty masz być gotowy na coś więcej. Numer sześć. Wersja na bogato.
Limitowana wersja trzysta trzydzieści trzy i dostępna tylko i wyłącznie w R P A była napędzana silnikiem z B M W serii siedem, co czyniło ją wyjątkowo rzadką. Numer siedem. B M W E trzydzieści wystąpiło w wielu filmach, między innymi w legendarnych Młodych Wilkach z równie legendarnym inaczej Jarosławem Jakimowiczem. Podsumowując, przez dwanaście lat produkcji E trzydzieści Germańczycy sprzedali dokładnie dwa miliony trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia sztuk. Obecnie każda z nich albo została zezłomowana i gole sobie kawałko z niej swój łysy łeb, albo gnije na podwórku, albo kosztuje sześćdziesiąt tysięcy złotych, albo właśnie została zaspawana i driftuje gdzieś pod Radomiem. To jeden z najbardziej kultowych samochodów przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych i absolutnie nie dziwię się, że to najszybciej sprzedany bohater tego pożal się Boże programu. Z pewnością jednak jakiś wieśniak wyznający jedynie religię waga, czyli waginiarz, napisze, że to tylko zwykły bolid młodzieży wiejskiej i bez sensu było to robić. I ten sam kasztan, gdy usłyszał od dziewczyny, która mu się podoba zdanie chyba coś się między nami kroi, to powiedział hmm, chyba tak i skroił jej portfel i zajebał telefon. A to wszystko po to, aby auto prezentowało się tak.
Hej, laleczko z Pragi, gdzie ty teraz śpisz? Miałaś być na zawsze, dałaś policzek liść. Idealna w online, w realu z innej bajki. Miałem dresy Pumy, a ty wolałaś Nike. Wolałaś Nike, wolałaś Nike, wolałaś Nike. Był ciepły lipcowy dzień, ja siedziałem w domu, wpatrywałem się w ekran swojego telefonu. Pojawiłaś się nagle z okolic południowej Pragi. Napisałaś do mnie pierwsza, nie zabrakło ci odwagi. Hej, laleczko z Pragi, gdzie ty teraz śpisz? Miałaś być na zawsze, dałaś policzek liść. Idealna w online, w realu z innej bajki. Miałem dresy Pumy, a ty wolałaś Nike. Wolałaś Nike, wolałaś Nike. Posłuchaj mnie dokładnie, koleżanko i kolego. Stała tam pod drzewem przy bazarze Różyckiego. Pisała, że jest z południa, a tu kierunek odwrotny. Lecz to jest nieważne, nie chcę być już samotny. Hej, laleczko z Pragi, gdzie ty teraz śpisz? Miałaś być na zawsze, dałaś policzek liść. Idealna w online, w realu z innej bajki. Miałem dresy Pumy, a ty wolałaś Nike. Wolałaś Nike. Pojawiłaś się nagle, wlałaś mi ogień do serca. Nie chcę Alfy Audi, nie chcę nawet też Merca. Ty masz zajęczą wargę, I nie masz zęba, uczynię cię tak, by cię każdy zapamiętał. Hej laleczko z Pragi, gdzie ty teraz śpisz? Miałaś być na zawsze, dałaś policzek liść. Idealna w online, w realu z innej bajki. Miałem dresy Pumy, a ty wolałaś Nike. Wolałaś Nike. Wolałaś Nike. Wolałaś Nike.